Cześć! Witam się z Wami na naszym vlogowym kanale Twins Story Vlog. W kolejnym vlogu. Jest późno. Mamy godzinę 23, albo właściwie parę minut po. Cały dzień. Niestety na vloga nie nagrywaliśmy. Trochę nie było czasu, trochę nie było sposobności, trochę nie było humoru. Robiliśmy dzisiaj challenge. Kolejny challenge popitowy. I kilka przebitek z tego challenge'u Wam pokażę. Myślę, że fajnie nam się udał. Robiliśmy różne takie challenge popitowe, ale nie tylko takie klasyczne, jak widzieliście na tym kanale, ale również pewne modyfikacje. Coś, co teraz tam jakby hula w internecie i wszyscy mogą zobaczyć. U nas pop it teraz jest na czasie. Dziewczynom się to bardzo podoba. A my generalnie jest takie założenie naszego kanału, że my robimy rzeczy, które się dziewczynom podobają. Więc jakby nie zawsze możemy płynąć z prądem trendów, no bo nie wszystko jest dla nas, a też nie wszystko dziewczynom się po prostu podoba. Nie wszystkim są zainteresowane, a robimy generalnie to, co im się podoba. Tak, żeby im to sprawiało frajdę i przyjemność, bo to przede wszystkim o to chodzi, żeby było wesoło, bo to jest nasza jakaś tam wspólna zajawka rodzinna, jakieś nasze hobby. No i ma być przyjemnie, tak? To nie jest coś, co ma nas, do czego mamy się zmuszać, tylko coś, co robimy z chęcią. Więc żebyśmy to robili z chęcią, musimy robić to, co lubimy. Więc dzisiaj nagrywaliśmy ten challenge popitowy, przebitki Wam pokażę. A oprócz tego dziewczyny jakoś tak dzisiaj nie były w jakimś takim humorze, śpiące są bardzo. Jakoś tak te leki je usypiają, jakieś takie są rozleniwione w tym wszystkim, nie mają tyle energii, też nie wychodzimy z domu i to jest cały problem. One są jednak żywe, aktywne. Tak u nas jest, że my zawsze pomimo nawet pogody jakiejś tam złej czy coś tam, chyba że faktycznie bardzo leje, to my z tego domu gdzieś wychodzimy, w jakieś takie bliższe czy dalsze wycieczki robimy. A teraz one są w domu. Oczywiście one już biorą ten antybiotyk kilka dni, w związku z tym to one już właściwie, no umówmy się, nie zarażają, ale jednak mają ten kaszel taki i są słabe i w związku z tym, a pogoda też nie sprzyja. W Krakowie dzisiaj padało cały dzień, jakoś tam, no przelotnie, bo przelotnie, ale jednak cały czas było mokro, więc jakoś nie było sposobności do tego, żeby specjalnie spacerować. One takich spacerów jakichś tego typu takich za mocno nie lubią. One to bardziej lubią, wiecie, pójść na plac zabaw, tam powybiegać się, poganiać, czy pojeździć na hulajnodze, czy na rowerze. To jest jakaś tam atrakcja dla nich. One tak bardziej fizycznie lubią ten czas spędzać. Raczej siedzenie na ławce, czy spacerowanie, Czy siedzenie i w ogóle takie stateczne zajęcia raczej mało są dla nich przyjemne. Oczywiście wiadomo, rysujemy, malujemy, bawimy się klockami, układamy puzzle i to wiadomo, to wszystko jest, ale to jest raczej przerwa od tego, co nas najbardziej interesuje, czyli od zabawy takiej fizycznej. <laughs> Żeby sobie pobiegać, wyskakać się, to jest dla nich taka atrakcja. No ale one też są w takim wieku, no i tego ruchu jak najwięcej potrzebują. O tym już też była mowa na naszym kanale i pewnie pojawi się ten temat jeszcze wiele, wiele razy tej fizyczności. No, my wychodzimy z założenia, że ta fizyczność jest dla nich ważna i staramy się im nie blokować tego rozwoju fizycznego, wręcz przeciwnie, jeszcze je podkręcać, jeszcze podnosić im poprzeczkę i dawać im, pokazywać im po prostu różne możliwości, żeby one mogły jeszcze jakoś tam te swoje granice przesuwać coraz bardziej. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Tym bardziej, że dziewczynki tak całe życie też nie są jakieś takie super, wiecie, dynamiczne. Potem tak ogólnie, jeżeli się patrzy na dziewczynki w wieku rozwojowym, to one później troszeczkę siadają i większość z nich już mniej uprawia różne sporty, mniej są chętne. Zresztą to widzimy i na WF-ach mniej dziewczyn ćwiczy i w ogóle. A ja bym jednak chciała, żeby one tą aktywność zachowały i żeby zachowały tą aktywność, no to muszą jednak od dziecka cały czas tą aktywność ćwiczyć, no więc się staramy to robić. Dzisiaj też one w takim humorze są takim no, średnim, więc też ja tego nie nagrywałam. Ja staram się, generalnie mamy taką zasadę, że staramy się nagrywać te rzeczy, które są przyjemne, ale wiemy też, że daily vlog, vlog rodzinny, vlog codzienny rządzi się swoimi prawami, dlatego jest też tak mało osób, które tego typu vlogi publikują na kanałach, na YouTubie. Ze względu na to, że jeżeli publikuje się codziennie, to tak naprawdę publikuje się wszystko. Ponieważ żeby był materiał na vloga, no to trzeba publikować i nagrywać codziennie, a ta codzienność jest różna. Wiecie, raz w tygodniu czy raz na 2-3 dni to się każdy uczesze, pomaluje, wymyśli sobie scenariusz, wymyśli sobie pewną aktywność, którą robi tego dnia. No i już jesteśmy w miarę obyci z YouTube'em, każdy z nas nawet jako widz widzi, że YouTuberzy przygotowują odcinki specjalnie dla nas, że często to nie jest ich życie, tylko to jest życie, które mają za zadanie nam pokazać, żeby to było też dla nas ciekawe, tak? Pokazywało ich życie w sposób ciekawy, nie pokazywało ich wad, pokazywało ich zalety, nawet jeżeli mówią, że to są wady, to oczywiście to jest tak pokazane, że to są zalety i generalnie wszystko jest takie kolorowe, cukierkowe. Jeżeli nagrywamy daily, to nie ma możliwości, żeby Codziennie mieć przedstawiony scenariusz, szczególnie w momencie, kiedy ma się dwójkę trzyletnich dzieci i one też bywają chore, mają różne humory swoje, one też, wiecie, no, dojrzewają, mają różne emocje w sobie, czasami mają dobre humory, czasami złe. To są normalne dzieci i my też nad nimi nie pracujemy, żeby one były przez cały czas uśmiechnięte i wesołe, raczej staramy się nie blokować tej ich emocjonalności, więc jeżeli mają ochotę mieć zły humor, to po prostu mają zły humor, jak ma ochotę krzyczeć, to po prostu krzyczy, jak ma ochotę być niezadowolona, to jest niezadowolona. Nam się podoba to, żeby one mocno i głośno artykułowały swoje emocje. Wydaje mi się, że to jest właściwe w tym wieku, w ogóle jest właściwe u ludzi, to jest zdrowe, żeby nie blokować swoich emocji. I u dziecka jest tym bardziej zdrowe, ponieważ dziecko się rozwija. Jeżeli ono na tym etapie będzie przez nas tłumione, no to ono już będzie tłumione przez całe życie. Ona sobie w pewnym momencie zda sprawę z tego, że to my je tłumimy i to będzie dla niego jeszcze większe jakieś tam zaskoczenie, negatywna emocja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, co rodzi komplikacje, no i pełne gabinety. Tak, wiemy, jak to się odbywa, widzimy to w tym momencie u różnego typu młodzieży i u osób dorosłych również. I właśnie w związku z tym dzisiaj niczego nie nagraliśmy. <laughs> Mamy nagrany tylko challenge, który faktycznie był dobrym momentem. Dziewczynom się to podobało, miały dobry humor, ale już potem były zmęczone, już nic nie chciały robić, więc ja ich też po prostu nie namawiałam. Dobra, pogadałam sobie, napaplałam się, napaplałam się. Teraz może zobaczcie przebitki z tego, co dzisiaj robiliśmy. Kto zaczyna? Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Pa.
Nela z Lilą.
Papier, kamień, nożyce.
Kamień dwa razy. Dobra, remis, jeszcze raz.
Papier, kamień, nożyce.
O, dwa razy nożyczki. Dziewczyny są coraz lepsze. To jeszcze raz.
Papier, kamień, nożyce.
O, Nela wygrała.
O, chyba wygraliśmy.
Nela wygrała. Dobra, wy zaczynacie.
W przedszkolu było ćwiczone chyba.
Tak, dziewczyny ćwiczą papier, kamień, nożyce. Dobra.
No.
Jeszcze raz.
Obracamy.
Dobra, rączki do góry. 3, 4. Lila.
No, no, pokaż, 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 pokaż. No jest. No dobrze.
Dobra, 1-0 dla nas, 1-0 dla nas, wygrałyśmy.
Nic się nie stało, zaraz się odegramy. Zaraz spróbujemy jeszcze raz.
Jeszcze raz, dobra, obrót. Rączki do góry.
Obracamy. Rączki do góry.
To by nie może być tak, Lila, co ty tutaj, oszustwo. 3, 4.
No.
Super, super, brawo, brawo, brawo. Wciskamy, wciskamy, wciskamy.
No Liluś, po kolei, po kolei, po kolei.
Wciskamy, wciskamy. I do góry, do góry, do góry.
No dobrze ci idzie, dobrze, dobrze, nie patrz.
No. Jeszcze teraz uszy królika. Super. Jeszcze jeden z drugiej strony.
No. No macaj, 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 macaj.
No, u góry, u góry, u góry, u góry, Nela. U góry jeszcze, u góry jeden. U góry jeden, u góry jeden, u góry jeden.
Jeszcze ci tutaj zostało, o. Macaj.
Mama mi pomaga, u góry. O właśnie, brawo!
No i teraz Nela, dobra, jest 3-1.
O! No.
Rączki do góry, dobra. I 3, 4. No to niełatwe, co? <laughs>
Już!
O, Nela wygrała.
Brawo! 4-3.
Jeszcze raz? Ale i tak wygrywamy, w ogólnym rozrachunku wygrywamy.
Super.
Dobra, daj do końca. Jeszcze raz, rączki do góry, dziewczyny.
No. Czekajcie, trzeba wrócić, żeby było tak samo.
Obrócić, tak. Dobra. 3, 4. Brawo! Lila teraz wygrała.
Brawo!
Dobra.
3, 4.
Stop!
Wszystkie już? Ja się nie bawię, jeszcze raz.
Dobra, to odwracaj.
Co jakieś coś tutaj te... Coś tu jakiś więcej rąk jest.
Odwracaj.
Czekaj, czekaj, rączki do góry.
Dobra, rączki do góry. Nie, nie, nie można.
No.
No, kiedy kto mówi start?
Start!
Nie chce mi się wbijać teraz. Stop!
Stop!
<laughs> Już mam jeszcze 3 zostały.
Ja ci powiem, że mi się z tym wbijają, to się <coughs> wyciskają mi się te popity.
6, 3.
No dobrze, no.
To popatrz, popatrzę.
6, 3. No, dobra, tato.
No, to zaczynajmy.
Czekaj, gdzie mi tu pomaga? <laughs> Dobra.
Czekaj, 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 no.
No.
Tata, tata sam.
3, 4.
Ry.
Ała, to boli trochę. <laughs>
One się odciskują z powrotem.
No to taki masz nos. <laughs> Pierwsza!
Żartujesz?
Skończyłam.
To nie jest niemożliwe.
Tato.
Zamieniałeś popitami.
Dobra, zamieniamy się popitami. No i tak to wyglądało. Ja się już, słuchajcie, z wami żegnam. Pamiętajcie o łapkach, o subskrypcjach, no i o tym, żeby nas codziennie oglądać. Codziennie o godzinie 12. Kolejny odcinek naszego serialu paradokumentalnego, właściwie dokumentalnego z naszego życia. I co? Widzimy się jutro. To się trzymajcie. Pa, pa, pa!